Warszawa.
Co?
Warszawa!
Co?
Jesteśmy w Warszawie!
Aha!
Warszawa. Duże miasto, duże możliwości, dużo pracy, można się tu rozwijać, ale też dużo hałasu, dużo stresu, dużo pracy. Jest taki moment, kiedy byśmy chcieli stąd uciec, wyrwać się, choć na chwilę odpocząć. Jaki pomysł mamy dla naszych widzów?
No rozwiązaniem idealnym jest zakup małego, słodkiego, sympatycznego, drewnianego domku i postawienia go w dużo lepszych okolicznościach przyrody niż ta oto warszawska zatłoczona ulica. To Ilona, spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, jak uciec z dużego miasta.
Na pewno trzeba podjąć jakieś świadome decyzje. Porozmawiajmy o tym poważnie.
Tak, bo to poważny temat. Na pewno jest wiele aspektów, które należałoby rozważyć, no ale decyzje będą kluczowe. No i tutaj pewnie pierwszym aspektem będą finanse, tak? Kasa jest jednak istotna. Patrzyłaś, ile kosztuje kawalerka w Warszawie z małym ogródkiem?
Tak, patrzyłam dzisiaj. trzydzieści pięć metrów z małym ogródkiem to jest koszt czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
To przeliczając to na domki letnie albo apartamenty, możesz zamówić ich u nas trzy sztuki.
Trzy sztuki.
To w gruncie rzeczy możesz przeprowadzić się i zaoszczędzić sporo kasy, albo zrobić już nawet z tego mały biznes.
Dokładnie. Biznes pod wynajem, domki pod wynajem.
A gdybyśmy jednak zdecydowali się na wybór czegoś większego, no to, to te pieniądze też powinny starczyć na zbudowanie tak naprawdę pokaźnego domku całorocznego.
Dokładnie. Można myśleć o tym w formie sprzedaży mieszkania w wielkich miastach i przeprowadzenia się tam z całym swoim, z całym swoim pomysłem nawet biznesowym. Teraz jest tyle tej pracy zdalnej. Można sobie to jakoś rozwiązać. A pieniądze za mieszkanie zużyć na wybudowanie domu mieszkalnego gdzieś w jakiejś takiej rekreacyjnej lokalizacji.
I tak naprawdę zamienić mały ogródek na hektar działki w pięknych okolicznościach przyrody.
Dokładnie.
Życzyłbym sobie właśnie takiego rozwiązania, bo nie wiem jak ciebie, ale mnie osobiście duże miasta nie pociągają i wielokrotnie powtarzałem taką anegdotę: dajcie mi mieszkanie, samochód, świetną pracę i tak nic mnie do Warszawy nie przyciągnie.
Wiesz, Warszawa też jest fajna, na pewno, szczególnie od poniedziałku do piątku, ale możemy pomyśleć o rekreacji na weekendy. Nie musimy od razu przeprowadzać całej rodziny i zmieniać swojego stylu życia, ale możemy też, mając nieduży, Niedużą ilość jakby tych zasobów, znaleźć miejsce na, na Mazurach, które nie są tak drogie i postawić nasz domek letni na przykład.
No tak, nie musimy robić biznesu z trzema domami, możemy kupić jeden dla siebie za te, nie wiem, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt tysięcy i tak naprawdę uciekać tam na każdy weekend bez jakiejś obawy o to, czy starczy dla nas rezerwacyjnego miejsca, czy nie.
Dokładnie, daleko nie mamy.
No to co? Chyba trzeba wchodzić na stronę, szukać adresu do przedstawiciela, zamawiać chałupę i już na wiosnę cieszyć się swoim nowym, rekreacyjnym lub mieszkalnym adresem. Co ty na to?
Wchodzę w to.
A ja idę na kawę.
<laughs> Idziemy. Maciej, a gdzie ty mnie ciągniesz? Ja wiem, że dróg ucieczki z dużego miasta jest wiele, ale tymi schodami chyba daleko nie zajedziemy.
No nie, ruchomymi schodami z Warszawy to się nie da uciec, ale już transportem kombinowanym typu metro i coś jeszcze, na pewno tak. Dlatego po prostu pojedźmy na dobrą kawę i rozmyślimy o tym, gdzie uciekać i jak.
Super, idziemy, bo zimno. Co Maciej, zmęczony po całym dniu nagrywania?
No, to nie są łatwe rzeczy. Hałas i korki. Całe szczęście można napić się dobrej kawy i odpocząć chwilę w restauracji. A jak to przestaje wystarczać?
Jak to przestaje wystarczać i chciałbyś mieć swój kawałek nieba w górach na Mazurach, to jest ten czas na kontakt z nami, co by na przyszły sezon móc cieszyć się już własnym domem. Zadzwoń do nas, wejdź na stronę internetową.
w w w kropka europa campers kropka p l albo castor kropka net kropka p l. Znajdź kontakt i zadzwoń.
Umówimy się na spotkanie, doradzimy. Zapraszamy.
Do zobaczenia, cześć.